Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj ustosunkujemy się do pytań, jakie pojawiły się pod ostatnim moim filmem. Chciałbym odpowiedzieć na niektóre z nich, na te, które zawierały jakąś tam treść, jakieś tam przemyślenia. Chociaż na początku, po pierwsze chciałbym podziękować bardzo portalowi e-sadownictwo za umożliwienie zapoczątkowania takiej dyskusji o problemach polskiego sadownictwa przez polskich sadowników, bo na tych wszystkich konferencjach, spotkaniach to raczej wypowiadają się prezesi, profesorowie, którzy żadnych jabłek nie produkują, którzy mają swoje małe bądź większe interesy w wizji sadownictwa, natomiast nie dyskutują nigdy sadownicy, a dzięki uprzejmości tego portalu będziemy mogli my, sadownicy, na ten temat dyskutować. I pytanie pierwsze, jakie tutaj padło pod tym filmem, cytuję. Dla mnie teza o tym, że przyczyną kiepskich cen uzyskiwanych przez polskich sadowników za jabłka jest słaba znajomość języków obcych, jest mało przekonywująca. I czy to słaba znajomość języków była przyczyną, że na drzewach pozostają wiśnie, a na plantacjach truskawki, porzeczki i maliny? Moja teza dotyczyła tylko i wyłącznie jabłek deserowych, drodzy Państwo. Z tego, co się orientuję, to porzeczki, czy też znaczna część malin albo truskawek to są owoce przemysłowe i to jest zupełnie inny rynek. Rynek europejski owoców przemysłowych jest oligopolem i tam rządzą troszkę inne zasady, więc ta teza tam nie ma zastosowania. Ja nigdzie nie mówiłem, że ta teza jest uniwersalna dla wszystkich dziedzin sadownictwa. A w krajach zachodnich to z jakiego powodu rolnicy organizują traktorowe blokady? Języki przecież chyba znają. Nie jestem co do tego przekonany, czy tak na zachodzie rolnicy znają języki. Były tam pewne powody, dla których oni przestali odgrywać istotne znaczenie w łańcuchu dostaw, a organizują traktorowe blokady, bo, drodzy Państwo, no też mają swoje problemy. Natomiast moja teza dotyczyła w ogóle tylko i wyłącznie rynku owoców deserowych i to i tylko i wyłącznie jabłek. Następne pytanie. Ci, co mieli zmienić mentalność, to już zmienili. Większość dalej śni o rynku rosyjskim. Produkcja jabłek jest ugotowana i pierwszy rok bez klęsk żywiołowych pokaże, gdzie jesteśmy. Mam nadzieję, że jeszcze wielu sadowników zmieni tą swoją mentalność i uda nam się stworzyć taką część sadowników, którzy będą naprawdę producentami i handlowcami na wysokim poziomie. Co do tezy, że produkcja jabłek jest ugotowaną i pierwszy rok bez klęsk żywiołowych pokaże, gdzie jesteśmy. Drodzy Państwo, przypomnę Państwu rok 2014 i później 2018. 2018 był bardzo dobrym przykładem tego, kiedy mieliśmy tą taką rekordową produkcję jabłek i te ceny po 40 groszy. Po 40 groszy jabłek na sortowanie, ale cena jabłek na rynku europejskim wówczas była sporo wyższa. Ja sam wówczas eksportowałem jabłka m.in. na Słowację i ta cena za towar to była około 80 groszy. Przy cenie bieżących kosztów produkcji na poziomie 40 groszy produkcji jabłek, to 40 groszy na sortowni często nie pokrywało tych kosztów produkcji, natomiast 80 groszy jak najbardziej pozwalało już wyjść chociaż na zero.
Więc znajomość języków obcych, znajomość handlu i możliwość wyjścia na zewnątrz ze swoimi jabłkami, na zewnątrz naszego kraju, jak najbardziej, nawet w roku nadprodukcji, dawała szansę na jakiekolwiek pieniądze, na jakąkolwiek płynność finansową gospodarstwa. Następny komentarz. A gdzie polskie firmy? Sadownik jest od produkcji, a handel po stronie grup, a one w Polsce są od tam sadownika. No się z tym nie zgadzam, z taką tezą, absolutnie. Profesor Makosz, który nie jest moim jakimś tam wybitnym guru, powiedział kiedyś bardzo mądre zdanie, że nim posadzisz sad, sprzedaj swoje jabłka. Drodzy Państwo, sprzedaż jabłek jest ważniejsza niż produkcja. Nikt za produkcję nie płaci. Płaci się za sprzedaż. Sadownik nie ma, jest tylko i wyłącznie od produkcji. Sadownik jest od produkcji i od handlu, a powiem nawet, że bardziej od handlu niż od produkcji. Następne pytanie. Język obcy na pewno pomaga, ale w obecnych czasach można sobie i bez niego poradzić. Największym problemem jest zachłanność ogni w łańcuchu handlu. Przy wolumenie, jakim dysponuje przeciętny sadownik i precyzyjnym policzeniu kosztów produkcji oraz narzutu, zadowolony powinien być każdy sadownik, pośrednik, klient pośrednika. Ale do tego trzeba podchodzić z głową i tworzyć wieloletnie relacje biznesowe, a nie na jeden raz, gdzie każdy każdego chce. Zgadzam się jak najbardziej. Przy obecnych cenach jabłek jesteśmy w stanie każdy każdego zadowolić marżą i tym, ile zarabiamy na tej produkcji. A teraz sobie niech pan ten komentujący odpowie sobie na pytanie, dlaczego ten pośrednik ma taką marżę? No dlatego, szanowny panie, że nie zna pan języka obcego i nie jest pan w stanie się dogadać bezpośrednio z importerem z zagranicy i on może taką marżę narzucić, bo pan jest skazany tylko i wyłącznie wtedy na pośredników. Jeśli wyeliminujemy jednego pośrednika, to cena będzie lepsza dla pozostałych ogniw w łańcuchu dostaw i mało tego, powiem nawet więcej. Im mniej ogniw w łańcuchu dostaw, tym łatwiej jest zbudować konkretne, długie relacje handlowe, drodzy Państwo. Dlaczego? Bo im więcej ogniw, tym więcej coś po drodze się może wydarzyć. Może się wydarzyć bardzo dużo, może się wydarzyć jakieś niuanse osobiste, oszustwo, problemy, jakiekolwiek wypadki. Im mniej ogniw w handlu, drodzy Państwo, tym większe szanse na zbudowanie długoletnich, trwałych relacji handlowych. I dlatego uważam, że wyjście sadowników ze swoim towarem za granicę jest po prostu korzystniejsze w długoletniej perspektywie. Następne pytanie, i tu bardzo chciałbym podziękować temu pytającemu za to pytanie. To pytanie jest bardzo długie, ja się ustosunkuję tylko do pewnych tutaj jego części, nie do wszystkich.
Tu sadownik pisze o sobie, że ukończył dobrą uczelnię, ma wyższe wykształcenie, zna języki obce, 4, gratuluję, i produkuje wysokiej jakości jabłka. I pyta, czego mi zatem brakuje? Znalezienia odpowiedniego partnera, sam sobie odpowiada, co jest najtrudniejszym zadaniem. Kolejna kwestia, podpisanie umowy i dostarczenie jednorodnych partii towaru cyklicznie. Podpisanie takiej umowy wymaga od nas posiadania dużej powierzchni nasadzeń bądź zrzeszenia się w grupy. Nie. No drodzy Państwo, nie. Nie musisz mieć tysięcy ton, żeby handlować jabłka za granicę. Drodzy Państwo, jest taki mit, że za granicę to tylko duże, jednorodne partie owoców, często liczone w tysiącach, setkach ton. Tak, drodzy Państwo, nie jest. I mam z własnych doświadczeń i wielu innych sadowników mogę powiedzieć, że da się to robić inaczej, drodzy Państwo. Na świecie są nie tylko wielkie podmioty, są również mniejsze. Małe hurtownie, małe sklepy, które również chcą importować jabłka. Sam przez lata dostarczałem jabłka do hurtowni w Czechach, na Słowacji. Były to hurtownie, które kupowały tira tygodniowo, a miałem też hurtownię na Słowacji, na południowej Słowacji, która kupowała solówkę, czyli 10 ton, raz na 3 tygodnie. I takie hurtownie też, drodzy Państwo, są. Także nie jest tak, że musisz mieć tylko i wyłącznie olbrzymie ilości i żeby handlować. No tak nie jest, no, na litość boską, drodzy Państwo, również ci klienci, ci hurtownicy mniejsi również płacą lepsze ceny niż nasz rynek polski. Przecież ten hurtownik na Słowacji, który kupował ode mnie po 10 ton jabłek, on wcześniej też handlował polskimi jabłkami. Polskimi jabłkami, które polski producent wyprodukował, oddał na sortowanie pierwszy pośrednik, później jakaś tam firma handlowa z Polski wiozła to na Słowację, która tam handlowała jakimiś tam ziemniakami, kapustą i cebulą i między innymi jabłkami. Woziła temu hurtownikowi na Słowację. I ten hurtownik, pierwsze pytanie, jakie mi zadał, to: Marcin, posłuchaj, jaki towar byś mi polecił, bo ja kupuję 10 ton na 3 tygodnie i te jabłka, co oni mi przywozili, to po kilku dniach to już były takie zwiędnięte i brzydkie i to miałem problem, miałem duże tam odpady. No i to ja mówię, że to słuchaj chłopcze, no i daret jakiś tego, no takie rozwiązania. I ten człowiek był bardzo zadowolony z tego mojego Idareda, bo on rozumiał, że rozmawiał z sadownikiem, który mu polecił bardzo konkretny produkt pod jego konkretną potrzebę. Bo tamci pośrednicy z każdym kolejnym ogniwem mniej wiedzą o jabłkach. Wiadomo, że producent wie najlepiej, tak? I ten hurtownik był po prostu w niebo wzięty, bo ten Idared 3 tygodnie leżał u niego na magazynie i jemu nic nie było, a wcześniej jak tam kupował jakiegoś tam szampiona albo coś takiego, no to po kilku dniach ten szampion był miękki, zwiędnięty, tracił jędrność i atrakcyjność i miał problem, żeby się tego pozbyć. Także nie musisz mieć wielkich, jednorodnych partii. Również jako mały żuczek możesz eksportować. Nie będziesz podbijał oczywiście Tesco czy Kauflanda, ale drodzy Państwo, możesz podbić jakieś małe hurtownie.
Dalej to samo pytanie. Pytanie dotyczy cen. Z jednej strony, cytuję, wypowiadasz się mówiąc, że rolnicy nie znają cen na zachodzie, później dodaję, że jak rozumiem, ty znając te ceny sprzedałeś się na gardy po 2 zł zamiast złoty 30, to kłóci się z logiką. Znając ceny zachodnie, sprzedałeś jabłka pierwszej klasy za wagę w skrzyni po jakieś 46 eurocentów za kilogram. Czy aby na pewno znasz ceny na rynkach zachodnich? To jest bardzo ważna kwestia, drodzy Państwo. Tu sadownik mi zarzucił, pytający, przepraszam, mi zarzucił, że tak naprawdę i tak sprzedałem taniej niż te jabłka kosztują na zachodzie. Tak, drodzy Państwo, sprzedałem je taniej niż Holender w Holandii. Niestety tak jest i tego na razie nie przeskoczymy, że polskie jabłka w Holandii zawsze będą tańsze, mimo tych samych parametrów jakościowych, niż holenderskie jabłka w Holandii. To się nazywa pozycjonowanie cenowe. Nasze jabłka nie mają takiej marki, jak jabłka na przykład z Włoch, z Francji czy z Holandii. I musimy rywalizować ceną. Ale znając języki, znając ceny jabłek na zachodzie, wiemy, czy te jabłka są warte złoty 30 nasze, czy 2 złote. Oczywiście tu dochodzą jakieś tam jeszcze inne poboczne koszty, typu transport, które też trzeba ująć w cenę ostateczną, a mimo wszystko transport jabłek w skrzyniach jest dosyć drogim transportem, bo to kosztuje około 11 centów. Polska, Holandia, Polska, powrót tych skrzyń, więc to mimo wszystko odbiera trochę z tej ostatecznej ceny. Ale znając tą cenę zachodnią, ostateczną, ile dostaje Holender, wiem, ile mniej więcej muszę niżej niż Holender sprzedać i wtedy wiem, ile za swoje jabłka tak naprawdę mogę żądać. I wiem wtedy, że mogę żądać nie 2 złote, znaczy nie złoty 30, tylko 2 złote. Dalej kolejne argumenty o tym, że dopiero idzie kryzys przed nami, bo koszty działalności nasze wzrosną, bo koszty pracy wzrosną. Tak, jak najbardziej, no koszty pracy wzrosną, dlatego trzeba szukać jak najbardziej różnych sposobów na to, żeby jakoś z tego polskiego grajdołka te swoje jabłka wyeksportować, żeby zarabiać coraz więcej na tych jabłkach. I tutaj jest wiele rzeczy, wpływ na polskich jabłek ma konkurowanie z innymi krajami. Wychodzi kolejne ograniczenie, bardzo słaba promocja naszej marki przez związek na czele z panem Maliszewskim. Ja nie wiem, czy pan Maliszewski i związek jest odpowiedzialny za promocję polskich jabłek, czy taka jest jego rola, tak? Ja to widzę inaczej, ale tak jak najbardziej, no słaba promocja naszych jabłek, nasze jabłka mają gorszą markę i tak jak sam pan sobie teraz odpowiedział, że nasze jabłka nigdy nie będą kosztowały w Holandii tyle, co holenderskie, bo nasze mają gorszą markę. Kolejne pytanie. Miałem tego wcale nie komentować. Ilość negatywnych ocen wystarczająco zweryfikowała bardzo niski poziom merytoryczny tego nagrania. A od kiedy to oceny przez głosowanie decydują o merytoryczności jakiegokolwiek nagrania, jakiejkolwiek wypowiedzi? No to tak nie jest, że przez głosowanie ustala się, co jest prawdą, a co nie. Niestety. Następne pytanie. W dzisiejszych czasach nieznajomość języka wcale nie jest problemem, istnieje zawód tłumacza.
Gdyby tak było, to firmy eksportujące na przykład grupy nie szukałyby handlowców z językami obcymi. A jak zobaczycie jakiekolwiek ogłoszenia na handlowca w grupie czy w jakiejś tam firmie eksportującej, to zobaczycie, że handlowiec musi znać języki obce. Następne pytanie. <clears throat> Za wagę w skrzyni oferują 20 groszy mniej niż na <clears throat> sortowanie. Na zachód trzeba mieć ilość. Jak na zachodzie u jabłka się urodzą, to biegły angielski nie pomoże. Oczywiście teoretycznie zgadzam się z kolegą w 100%. Dziękuję za zgodę w 100%. No tak jak powiedziałem, eksportując na zachód można uzyskać lepszą cenę niż na sortowanie w Polsce, więc nie wiem, może tutaj pytający miał słabe oferty, jakie dostał. Przykro mi, w takim wypadku trzeba szukać innych. Na zachód nie trzeba mieć ilość, no trzeba mieć ilość minimum jednego tira, tak, bo to się opłaca eksportowanie, wysyłki opłacają się, kiedy masz po prostu chociaż minimum jednego tira do sprzedania, tak. Po 10 ton nikt się nie przyjedzie, bo koszt transportu zeżre te marże po drodze. Jak na zachodzie jabłka się urodzą, to jest to pytanie powtórzę jeszcze raz. Jak na zachodzie jabłka się urodzą, to biegły angielski nie pomoże. Nigdy i nigdzie nie powiedziałem, że Europa Zachodnia jest docelowym rynkiem dla polskich jabłek. Absolutnie nie. Uważam wręcz przeciwnie, że Zachód nie jest rynkiem docelowym polskich jabłek i należy unikać opozycjonowania się wobec jabłka zachodniego, należy unikać produkcji na rynek zachodniej Europy. Uważam, że są inne rynki, które są przyszłością dla polskiego sadownictwa. Następne pytanie. Cytuję, fajnie, Belgia, Holandia, języki bla, bla, bla. Strasznie indywidualny pogląd widzenia. Chyba chodziło o punkt widzenia. Punkt widzenia zawsze jest, proszę pana, indywidualny. Nie ma czegoś takiego jak społeczny punkt widzenia, zbiorowy punkt widzenia. Punkt widzenia zawsze jest indywidualny. Emiraty chętnie kupią, to jest dalsza część tego pytania, Emiraty chętnie kupią najwyższej jakości owoce, ale to mają być duże i stałe partie owoców, których jeden gospodarz nie osiągnie, tak samo jak inny rynek zbytu, na przykład Egipt. No tak jak powiedziałem, no proszę pana, jeśli ma pan małe gospodarstwo, małą produkcję, to pan nie musi podbijać Emiratów Arabskich. Chociaż akurat Emiraty to nie jest jakiś tam wielki rynek i nie, oni nie kupują setek tysięcy ton z Polski, więc myślę, że da się podbić rynek Emiratów Arabskich nawet dla pojedynczego gospodarza. A co tutaj dalszego tego, że tak samo jak innego rynku nie podbijemy Egiptu, jeden gospodarz, no tu jest akurat błąd logiczny i faktyczny, bo akurat z tego co pamiętam, to zeszły rok i ten rok to jest wędrówka egipskich nabywców po polskich wsiach i w zasadzie od domu do domu szukali sadowników, którzy wyślą im jabłka. Jeździli tutaj po Polsce i szukali tych kontrahentów, partnerów do handlu. Więc no, jeden gospodarz jak najbardziej może wysłać jabłka do Egiptu. To nie jest jakaś tam jakaś tam wielka filozofia i to jest realne. Wyślę pan jednego tira na zachód, dalszy ciąg tego pytania i zadowolony, że najmądrzejszy we wsi. Nie wiem, czy jestem najmądrzejszy we wsi, ale jako sołtys zarządzę badanie inteligencji i zobaczymy, czy tak jest. A pan chce handlować z Zachodem jak kiedyś z ruskimi, że samochód przyjeżdżał na podwórko, walizka pieniędzy i każdy zadowolony. Walizki pieniędzy nie było, a tak, tylko był SMS z banku, że pieniądze są zaksięgowane, albo było potwierdzenie z banku, że jest wystawiona gwarancja bankowa, także tak faktycznie w momencie, kiedy przyjechał samochód na podwórko, ja wiedziałem, że albo mam gwarancję bankową na to, albo mam pieniądze na koncie, przychodził SMS z banku. Kończyły się te praktyki, a przynajmniej mocno ograniczyły. No, jak widać, nie. Ja uważam, że od języków ważniejsze są kontakty i po to powstają grupy producenckie, żeby odciążyć sadowników przynajmniej w tym. Grupa producencka jest po prostu zwykłym pośrednikiem, tak? I jako pośrednik ma swoją marżę, więc no nie wiem, no, czy tak jesteście Państwo zadowoleni ze sprzedawania tych jabłek przez kolejnego pośrednika. I dalsza część tego pytania, która jest istotna. We Włoszech handel jabłkami trzyma dwie grupy producenckie, mają bodajże swoje podgrupy i włoscy sadownicy mają produkować wysokiej jakości towar w dużych, powtarzalnych partiach, a oni zajmują się handlem. Także nie ma co patrzeć tylko na Belgię i Niderlandy. Szanowne Panie, drodzy Państwo, Włosi skopiowali dokładnie model holenderski z grupami zrzeszającymi gospodarstwa. I teraz jest pytanie, po pierwsze, czy włoski model jesteśmy w stanie do Polski zaaplikować na polski grunt? Niech odpowie sobie na pytanie to każdy, który najpierw zweryfikuje, może być nawet w internecie, nie trzeba tam osobiście jechać. Czy polskie gospodarstwa wyglądają tak jak włoskie? Czy polscy sadownicy pracują tak jak włoscy sadownicy? Czy wy chcecie tak pracować jak włoscy sadownicy? I dlaczego Włosi wybrali taki, a nie inny model swojego handlu, organizacji rynku? Naprawdę to trzeba pojechać, zweryfikować albo chociaż za komputera przeczytać jakieś konkretne dane, bo uważam, że włoski model jest niemożliwy do skopiowania w Polsce, jesteśmy innym rynkiem. A i druga sprawa, bo dużo, dużo słyszę o tym włoskim modelu i jak to w ogóle jest tam fajnie. Czy naprawdę jest tak fajnie? Czy wiecie, jak bardzo zmieniła się relacja dochodów, jakie otrzymują włoscy sadownicy ze swojej produkcji do dochodów w innych gałęziach gospodarki? Czy włoscy młodzi sadownicy tak chętnie przyjmują gospodarstwa po swoich rodzicach? Jaka jest średnia wieku sadownika we Włoszech, w Górnej Adydze, a w Polsce? Dlaczego tam nie ma młodych ludzi? Bo może wcale nie jest tak różowo, jak wam się wydaje. Może wcale nie jest tak dobrze, że włoscy sadownicy chcą zostawać w kolejnym pokoleniu na tych gospodarstwach. Może nie jest tak różowo i jednak ten model włoski nie jest takim zbawieniem i luksusem tego rynku.